Coraz lepiej. <laughs> Jest zdecydowanie lepiej niż pierwszego dnia. Przede wszystkim tempo jest takie bardziej przyjazne, robimy wszystko już po kolei. No i przede wszystkim prowadzący jest bardzo cierpliwy i <laughs> wyrozumiały, więc no ma dużo zacięcia, żeby nam po kolei wszystko tłumaczyć. To bardzo pomaga. Znaczy ja, ale to chyba jest taka indywidualna cecha. Ja mam tak, że dopóki czegoś tam nie zrozumiem, no to <laughs> nie pójdę spać, więc starałam się aż do tego momentu siedzieć. W poniedziałek do pierwszej w nocy. Wczoraj już nie miałam tyle siły, ale też wczoraj szło mi dużo lepiej, więc nie miałam aż tyle do ogarnięcia po zajęciach, więc wczoraj myślę, że jakąś godzinkę, półtora. W pewnym sensie tak, to było ułożone w ten sposób, że pierwszego dnia mieliśmy jakby przekrój i zadania z tematów, które teraz jakby rozwijamy przez cały tydzień, więc teraz już w takim właśnie bardziej ludzkim tempie powoli pochylamy się nad każdym tematem, więc jakby to jest w pewnym sensie to samo, ale bardziej wyjaśnione, pogłębione, no i też powoli złożone w jakąś większą całość.